Moi drodzy, jak w pytaniach w filmie, jak wyglądają pąki borówek amerykańskich, już takie, które będą kwitły. Jak chcecie zobaczyć, to pokażę Wam. O, to są takie właśnie kolorowe, grubsze. Zobaczcie, czy to będzie dobrze widać. O, tutaj schowane. Takie w paseczki fajne, prawie jak tęcza, piękne te pączki. Także już one są, szukajcie je u siebie, wyjdźcie do ogrodów, zobaczcie, mimo że jak widzicie jest deszcz, pogoda może nie sprzyja, ale dla prawdziwego ogrodnika żadna pogoda nie jest. O, zobaczcie, jakie piękne tutaj może przy paznokciu moim pięknie to wygląda. Takie właśnie duże pąki to już są na owocowanie i to znak, że za rok w czerwcu, w lipcu właściwie, tak, będziemy już cieszyć się owocami borówki amerykańskiej. Co możemy teraz zrobić? No, jak macie jakiś preparat taki dolistnie możecie opryskać, który ma jakiś bor czy cynk, to jak najbardziej jeszcze taki zabieg możecie zrobić, spryskać taką boróweczkę. Na pewno jej nie zaszkodzi, a sprawi, że pączki będą dożywione i super ruszą z wiosną. Z początkiem kwietnia już te pączki będą pękać. Także moi drodzy, tak właśnie wyglądają. Także jak będziecie usuwać, wycinać pędy borówki, to zwracajcie uwagę, żeby jak najmniej właśnie usuwać tych, które dadzą nam owoce na przyszły sezon, bo po to właśnie hodujemy te wspaniałe rośliny. To tyle, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, jak u Was pączki, czy macie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, zapączkowane, mnóstwo ich jest. Także zobaczcie u Was, czy też za rok pojecie boróweczek. Cześć!